Nadwozie tego modelu jest dobrze zabezpieczone przed korozją, o czym świadczy fakt, że w większości samochodów starszych niż dziesięć lat nie ma nawet śladu rdzy. Dotyczy tylko samochodów, które nie zostały odrestaurowane po wypadku. Nie ma również specjalnych skarg na jakość lakieru. Jedyne miejsca wymagające uwagi to progi i nakładki tylnych błotników. Z biegiem czasu w tych miejscach lakier będzie piaskowany aż do metalu. Problem można rozwiązać, pokrywając problematyczne miejsca folią ochronną. Należy również zwrócić uwagę na system odprowadzania wody w okolicy wycieraczek, gdyż w przypadku ich zabrudzenia woda przedostaje się do wnętrza i na mechanizm wycieraczek, co prowadzi do ich utlenienia i zatarcia. Często występują problemy elektryczne, a mianowicie bagażnik przestaje się otwierać za pomocą przycisku, utracona jest masa i przepalają się styki tylnych świateł. Bardzo rzadko, ale wciąż zdarzają się Megany z silnikiem jeden i pięć dziesiątych diesel, osiemdziesiąt pięć i sto pięć kilometrów. Z reguły sprowadzane są do nas z Europy z dużym przebiegiem, ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Dlatego do wyboru takich maszyn należy podchodzić ostrożnie. Silnik tego typu wyposażony jest w układ paliwowy wrażliwy na jakość oleju napędowego, co w naszych realiach sprawia jego właścicielom wiele kłopotów. Szybko psują się wtryskiwacze, pompy wtryskowe, zawory E G R. Jedyną zaletą tych silników jest niskie zużycie paliwa, pięć i pięć dziesiątych minus siedem litrów w mieście. Silniki benzynowe są lepiej przystosowane do naszych warunków pracy i mogą pracować na benzynie dziewięćdziesiąt dwa bez poważnych konsekwencji. Jeśli chodzi o niezawodność tego typu silników, nie ma poważnych komentarzy na temat ich wydajności. Jedyne, co powoduje problemy, to częsta awaria cewek zapłonowych, boją się wilgoci. Sygnałem o konieczności wymiany cewek będzie niestabilna praca silnika, szarpanie podczas przyspieszania i pogorszenie dynamiki przyspieszania. Aby sprawdzić stan cewek, należy odkręcić świece zapłonowe. Jeśli znajdują się na nich nagary, najprawdopodobniej cewki wkrótce będą wymagały wymiany. Jeśli samochód jest często tankowany paliwem niskiej jakości, konieczne jest przepłukiwanie wtryskiwaczy co od trzydziestu do czterdziestu kilometrów. Jeśli silnik benzynowy zacznie pracować jak silnik diesla, a jednocześnie znacząco wzrośnie zużycie paliwa i oleju, najprawdopodobniej padł regulator fazy. Wymiana będzie kosztować od trzystu do czterystu dolarów. Często właściciele Renault Megane dwa borykają się z problemem trudności z uruchomieniem zimnego silnika. Powody tej dolegliwości mogą być dwie. Pierwsza to zabrudzone wtryskiwacze, druga to zatkana siatka pompy paliwa, wymaga czyszczenia lub wymiany. Do wad należą również utrata szczelności uszczelek przepustnicy, awaria amortyzatora na kole pasowym wału korbowego. Wszystkie silniki wyposażone są w napęd paska rozrządu. Należy go wymieniać co najmniej raz na sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, jednocześnie zaleca się wymianę pompy.
Lepiej powierzyć wymianę paska rozrządu profesjonalistom, ponieważ we wszystkich silnikach koła pasowe pasują bezkluczykowo, a jeśli śruba mocująca nie zostanie wystarczająco dokręcona, koło pasowe może się obrócić, co doprowadzi do spotkania zaworów z tłokami. Mniej więcej raz na sto tysięcy tysięcy kilometrów należy wymienić mocowania katalizatora i silnika. Renault Megane dwa było wyposażone w pięcio- i sześciobiegową manualną skrzynię biegów oraz czterobiegową automatyczną skrzynię biegów. Doświadczenie operacyjne pokazało, że automatyczne skrzynie biegów są mniej niezawodne niż ręczne skrzynie biegów. Automatyczna skrzynia biegów, przy odpowiedniej konserwacji, wytrzymuje zaledwie od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów, wówczas skrzynia wymaga kapitalnego remontu lub wymiany. Aby przedłużyć żywotność automatycznej skrzyni biegów w zimnych porach roku, należy ją rozgrzać, ale latem jest ona podatna na przegrzanie, szczególnie podczas jazdy w korku. W manualnej skrzyni biegów słabym punktem jest tarcza sprzęgła, której problemem jest nierównomierne zużycie. Sygnałem, że jest problem, będą szarpnięcia podczas zmiany biegów. Również łożysko oporowe nie słynie z długiej żywotności, w rezultacie sprzęgło należy wymieniać dość często, co sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Renault Megane dwa jest wyposażone w półniezależne zawieszenie. Przód, podwójne wahacze, kolumna MacPhersona, tył, dźwignia sprężyna z wahaczami wleczonymi, mocowana zawiasowo do nadwozia i połączona belką. Z punktu widzenia niezawodności i komfortu zawieszenie samochodu sprawdziło się dobrze. Jeśli nie weźmie się pod uwagę rozpórek i tulei stabilizatora, których żywotność wynosi dwadzieścia trzydzieści tysięcy kilometrów, za najsłabsze elementy zawieszenia uważa się łożyska podporowe i końcówki układu kierowniczego, których żywotność w rzadkich przypadkach przypadkach przekracza pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Pozostałe elementy zawieszenia mają dość długą żywotność. Na przykład amortyzatory, przeguby kulowe i łożyska kół często ulegają uszkodzeniu po dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ciche bloki, dźwignie i przeguby homokinetyczne przy ostrożnej obsłudze wytrzymują sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Jeśli chodzi o układ kierowniczy, głównym problemem jest krótka żywotność plastikowych tulei przekładni kierowniczej, żywotność osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. Pomimo tego, że do dekoracji wnętrza Renault Megane dwa użyto niedrogich materiałów, jego jakość i odporność na zużycie praktycznie nie powodują reklamacji nawet po dziesięciu latach eksploatacji. Nie ma specjalnych skarg na niezawodność sprzętu elektrycznego. Jedyne, co nieco psuje przyjemne wrażenie wnętrza, to nieprawidłowa praca standardowego radia, elektrycznie sterowanych szyb i klimatyzacji. Kontaktując się z serwisem, zaleca się wymianę wszystkich czujników i złączy, lecz niestety w większości przypadków nie rozwiązuje to problemu na długo. Jeżeli jesteś posiadaczem tego modelu samochodu, prosimy o opisanie problemów, jakie napotkałeś podczas użytkowania samochodu. Być może Twoja recenzja pomoże czytelnikom naszej witryny przy wyborze samochodu.